Today,
Dowa Synthetics is launching a new institute.
Dowa today introduced the drone.
So we're retina scan, fingers, nothing.
Miłosny list do szóstej generacji konsol, który mimo pewnych wysiłków zmierzających do obalenia norm gatunkowych za pomocą postaci i zabawnych minigier, niestety grzęźnie w niskich wartościach produkcyjnych.
I have powerful friends now, bitch.
You're not a regular cop. Cops don't wear sneakers.
I do.
Hej, z tej strony drunkparis, a wy oglądacie recenzję Wanted Dead wydaną na konsolę PlayStation pięć, obie wersje Xbox Series, komputery osobiste z systemem Microsoft Windows oraz na poprzednią generację. Fabuła gry skupia się na Hanie Stone, którą poznajemy w nieszczególnie przyjemnych okolicznościach. Główna postać trafia do więzienia za zbrodnie wojenne, których była egzekutorką. Mimo swoich haniebnych czynów otrzymuje szansę wyjścia na wolność pod warunkiem, że dołączy do elitarnego oddziału policji z Hongkongu Zombie Unit. Oddział ten zajmuje się rozpracowywaniem wyjątkowo nieciekawych i trudnych spraw. Produkcja zawiera wiele przerywników filmowych, które następują po sobie w chaotyczny sposób, utrudniając zrozumienie historii. Niestety fabuła posiada wiele dziur fabularnych i niezrozumiałych fantazji wizualnych, takich jak krótkie etapy filmowe anim, które ukazują przeszłość Hany. Gra najlepiej sprawdza się, o ile można tak to ująć, w trakcie wymagających walk, które często bywają irytujące. Aby skutecznie pokonywać przeciwników, trzeba dobrze opanować mechanikę poruszania się postaci, ataki i obronę. Dzięki temu można w stylowy sposób unicestwić ogromną liczbę napotkanych wrogów. Najskuteczniejszą bronią jest katana, która umożliwia dosłownie odcinanie kończyn adwersarzom i tworzenie spektakularnych fontan krwi na polu bitwy. Połączenie miecza i pistoletu to świetny sposób na tworzenie kombinacji i zwalczania setek oponentów. Pistolet jest przydatny jako atak parujący, pozwalający szybko przerwać akcję napastnika, który może zaatakować z zaskoczenia. Bohaterka może również wykorzystywać karabin do eliminacji wrogich jednostek na duże odległości. Broń dystansowa może być modyfikowana pod kątem wyglądu i funkcjonalności za pomocą oddzielnych elementów uzbrojenia, co zwiększa celność, rozmiary magazynków, tłumienie odrzutu i tym podobne. Modyfikacje te dostępne są pojedynczo w punktach zapisu, które są jedynymi miejscami podczas misji, w których gracze mogą dostosować swój pistolet lub karabin. Postać może także podnieść i użyć upuszczoną broń dystansową wroga, ale po ukończeniu misji nie może jej zatrzymać. Mimo że deweloperzy z Soleil mają doświadczenie w projektowaniu walk wręcz, chociażby dzięki współpracy z byłymi programistami przy Ninja Gaiden, walka na miecze wydaje się płytka. System ten oferuje tylko niewielką liczbę kombinacji składających się głównie z kilku prostych uderzeń mieczem z przeplataniem strzałów z pistoletu. Brakuje większej różnorodności w animacjach, które i tak są mocno ograniczone.
Zresztą samo combo ma pewną wadę, nie jest w stanie zablokować więcej niż kilku ciosów, zanim garda gracza zostanie złamana. Chociaż w dalszej fazie rozgrywki można ulepszyć tę zdolność, aby przejąć więcej trafień, system wymusza na graczu stosowanie parowania jako głównej metody unikania obrażeń w walce wręcz. Na początku może to przysparzać wiele frustracji podczas zabawy, zwłaszcza że okno parowania przy pierwszym uruchomieniu gry jest stosunkowo niewielkie. Dodatkowo walka w zwarciu jest utrudniona przez kamerę i jej odległość od protagonistki. Ze względu na to, że duża część gry toczy się w zamkniętych pomieszczeniach, takich jak małe pokoje, korytarze i zaułki, wrogowie często atakują z martwych punktów, ponieważ kamera porusza się lub trzyma zbyt blisko Hany. Forma strzelania także pozostawia wiele do życzenia i posiada kilka niezrozumiałych elementów, takich jak automatyczne celowanie z pistoletu. Zwykle gra wybiera najbliższego wroga do ataku, ale czasami wydaje się, że przełącza się na tego, który znajduje się w zasięgu wzroku. Podczas walki z pojedynczym przeciwnikiem nie stanowi to większego problemu, ale gdy oponentów jest dwóch lub więcej, a zwykle jest ich znacznie więcej, trudniej jest się upewnić, że strzały z pistoletu trafią we właściwy cel. Kolejnym dziwnym ograniczeniem tej broni jest sposób, w jaki zmusza bohaterkę do wyjścia z ukrycia, aby oddać strzał. Podczas gdy z karabinu można strzelać na oślep i normalnie celować, a następnie płynnie wrócić do osłony, strzelanie z pistoletu wymaga, aby gracz wyszedł z ukrycia lub oderwał się od ściany. Być może celem jest tutaj większe angażowanie gracza w walkę, a nie umożliwienie długotrwałego ukrywania się podczas gry, zwłaszcza że pistolet ma nieograniczoną amunicję. Tak czy inaczej jest to bardzo irytujący element zabawy. Miecz i pistolet dobrze sprawdzają się jedynie podczas ataków kończących. Wykonanie takich finisherów jest trudniejsze, ale w miarę postępu w grze grupy przeciwników stają się bardziej podatni na tego typu ruchy, w których Stone wykonuje ciekawe i efektowne zabójstwa. Istnieje ponad pięćdziesiąt różnych animacji, z których niektóre są dostępne tylko wtedy, gdy przeciwnicy stoją w pobliżu ścian, balustrad lub innych elementów otoczenia. Trzeba jednak przyznać, że tego typu ataki są bardzo satysfakcjonujące i nawet po dwudziestu godzinach rozgrywki gracze mogą nie zobaczyć wszystkich animacji. Wanted Dead nie wyróżnia się i pod względem rozmaitości napotkanych agresorów. W zasadzie gra zawiera tylko pięć typów adwersarzy składających się między innymi na postacie z maczetami, tarczami, ninja czy ciężko uzbrojonych. Co prawda w trakcie rozwijania fabuły pojawią się również androidy, ale tylko w jednym określonym momencie i do końca rozgrywki nie uświadczymy ich w ogóle. Oczywiście nie zabraknie kilku bossów do pokonania i jak łatwo się domyślić, konfrontacje z nimi także nie rzucają na kolana. Hannah Stone nie musi walczyć sama, ponieważ ma kilku towarzyszy, którzy zapewniają różne formy pomocy i pomagają tchnąć życie w jednostkę zombie. Herzog może nie być najcieplejszym z towarzyszy, ale jego umiejętność posługiwania się bronią może okazać się bardzo pomocna. Doc jest w stanie przywrócić do życia bohaterkę, co sprawia, że jego nieobecność w niektórych sytuacjach jest bardzo odczuwalna. Rusznikarka nie walczy bezpośrednio w drużynie, ale jej doświadczenie w dostosowywaniu broni jest zawsze przydatne. Co ciekawe, w tę rolę wcieliła się Stephanie Joosten, która występowała jako Quiet w Metal Gear Solid pięć.
And that extra few pounds you gain result in better recoil.
Management on the expense of your aim.
Rozwój postaci polega na standardowym drzewku umiejętności podzielonym na trzy oddzielne gałęzie. Zdobyte punkty można wydawać w dowolnym momencie, niezależnie od tego, czy chodzi o dodanie dodatkowego ruchu do kombinacji katany, odblokowanie możliwości rzucania granatów, czy też zwiększenie pojemności stimpacków w celu odzyskania zdrowia. Każda umiejętność jest bardzo przydatna, początkowe zdolności są tanie, a ulepszenie wyższego poziomu dość kosztowne, więc należy dokładnie rozważyć, która umiejętność przyniesie największe korzyści. Produkcja zawiera minigry, które przypominają te z tytułów Yakuza, jednak nie osiągają takiej samej jakości. Znajdziemy tutaj gry rytmiczne, zręcznościowe strzelanki dwa D oraz tryb atak na czas. Choć te funkcje nie są wykonane najlepiej, to stanowią zabawne urozmaicenie między misjami. Same misje są proste w konstrukcji i polegają na dotarciu do końca etapu i walki z bossem. Jest to podstawowy projekt poziomów z kilkoma sprytnymi motywami środowiskowymi utrzymującymi podstawowy obszar gry. Graficznie jest dobrze, ale całość nie powoduje zbyt dużego zachwytu. Dzięki silnikowi Unreal cztery gra utrzymuje wysoką liczbę klatek na sekundę przez większość czasu rozgrywki, jednak zdarzają się krótkie momenty spowolnień w pozornie losowych miejscach. Tytuł oferuje wyłącznie doświadczenie offline, bez mikrotransakcji ani trybów multiplayer. Z uwagi na wysoki poziom trudności ukończenie gry może zająć nawet piętnaście godzin. Niestety ze względu na bardzo nierówne etapy zabawy i wiele irytujących momentów, czas ten może się nieco wydłużyć.
You feel pain?
Wanted Dead cierpi przede wszystkim na bardzo płytką walkę, nierówną oprawę wizualną oraz słabo zbalansowany poziom trudności. Niestety to tylko wierzchołek góry lodowej, który ostatecznie pogrąża tę rozczarowującą grę.